Cześć wam! Dzisiaj nagrywam odcinek, gdzie będę grać w BS-a, że tak powiem. Jestem po doładowaniu klejnotów. Chociaż nie wiem, tym razem za bardzo mi się nie chciało w ogóle kupywać karnetu. Obiecałam sobie, że kupię go dopiero jak wbiję 30 poziom, ale mam fajne misje. Muszę je ukończyć. <laughs> Jak będę czekać na misję, to miną niecałe 2 dni. Trochę se poczekam. No to co? No to se kupię karnet chyba. Chociaż nie wiem. A dobra. <laughs> Bardzo fajnie. Na razie zostawię to wszystko na później. A mogę monety odblokować wcześniej? Monety nie są takie ważne. I ten. Punkty mocy jeszcze <laughs> nie wiem, czy w ogóle dam. O, jak fajnie. Ach, próbuję się, jak się próbuję wbić Nitę na 25. A byłam już w topce. A czekaj, nie tu. Już. Jest napad aktualnie. A to muszę szybko w takim razie. Przepraszam <laughs> bardzo, bo to się kończy. Dobra, spróbuję sobie pograć.
Let's get this party started.
Ła. Auć. Aj, nie da się tam wejść w ogóle. No typie! O kurde. Ja myślałam, że tamten pójdzie.
Let's get this party started.
A, <laughs> coś się odwaliło. Wow! Ajdź. Huh, ale mi się udało. Przecież mogłam nie zużywać tych gadżetów. Zrobiłam jakby błąd. O kurde. Nie trafiłam nawet. O nie. Nie, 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 nie. No nie pykło. Ach, no. Dobra, poszło. No dobrze to nie jest. O kurde. No kurczę. O kurde. O nie, o nie, błagam, nie. Trzeba to utrzymać chociaż. O nie. Co? Nie! Damy radę, damy radę. Damy radę. Jest! Udało się. Chociaż tak szczerze, Poco się tak łatwo nie gra. Dobra, jedziemy z kolejną rundą. Co ty? Na ulta tak? Aha. Nawet nie trafiłam. Dobra. No chodźcie tu. O kurde. Noż ty cholero. Aj, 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 aj. Co? Jak mnie wywaliło?
Co to miało być? Przepraszam bardzo. <laughs> Nawet nie zabrał ani trochę. Bo się na mnie to... <laughs> Dobra. To też było okej. Gram sobie już ostatnią rundę, żeby zaliczyć tę misję. Już ostatni raz, że... No, żeby wygrać, nie? Jak nie wygram, to nie ostatni, tylko już w niektóryś, albo może jeszcze przedostatni. Nie wiadomo. Jak się tam dostać, nie? Nie ma jak. Widzą mnie. O nie. Dobra. <laughs> Nie, jak użyję ulta, to po... Nie użyło nawet. Tylko mnie tak rozwalił po prostu. Cały czas tylko wygrywam. Nie wiem jakim cudem. A, nie ma. Oh no. No co za... O kurde. Nie tak łatwo. A niech to! Głupia wieżyczka. Traf. Dobra. Ups. Dobrze. Ajdź. O nie, ta jedna strzała mnie trafiła. Rakieta. Rakieta to była. A niech to. Ajajaj. No nie za dobrze jest. Ajdź. Wygramy to już. Przynajmniej. No i 5 rund wygranych. Gram z tymi samymi typami.
To było 600 czy 500? O, 20 gemów. Mogę sobie odebrać. Zadaję obrażenia. Może najpierw weźmiemy tego Barleya, bo rzadko co nim gram, ale chcę mieć to z głowy, bo wolę grać już Spike'iem niż... O, no jeszcze zagrać na tym. No tak, zapomniałam. Nie wiem, który wziąć. Aha, na sojusznika. To nie. O kurde. Dobra, wygrałam. <laughs> Boże, wygrałam! Pokonałam go. Kurczę, troszkę mi lagowało. O ty skubańcu. Kurde, nawet go nie trafiłam. O kurczę, no co jest? Dobra, pięknie. Specjalnie poszła, że mnie nie trafiła. O kurde, tam jest Rosa. O nie. Aha, bo ją spowolniłam i dlatego. O, dużo. Dobra, dam zagraj ponownie. Kurczę, tylko będzie ciężko wbić. A nie chcę też, żeby ten film trwał bardzo długo. O kurczę. Aha, bo ja nawet nie wiedziałam, <laughs> że ona tam jest.
Nie wiedziałam, że to w ogóle jest szelka. Dobra. Co tam? Nie szkodzi. Rozegrałam sobie jedną rundę, która niestety skończyła się porażką. Dosyć krótka, ale patrzcie, niewiele mi brakło, żeby ukończyć misję. Przerywam, bo nie chcę, żeby ten film trwał bardzo, bardzo długo. Po prostu. Nie ma. <laughs> Coś mi się wydaje, że mogłem już ją ukończyć? A może jednak nie. Wow. Nie trafił. Dobra, power mój. Na pewno już ukończyłam misję. <laughs> Zanim nie wyjdzie, to minie trochę czasu. Pewnie jeszcze lagi. Jeszcze coś z netem. O kurde. Do tego krzaczka małego. Ach, musiałaś wyjść. Chyba coś się dzieje. Niech tylko spróbuję tu przyjść. O kurde. Ale się... O kurcze. Nie dam rady. Cóż. Przynajmniej drugie.
Przecież to nawet jeden strzał nie był. Cały. Jak 790. Wziął się kolejny poziom. <laughs> Fajnie. No i został nam już tylko Spike. Został już tylko Spike. No cóż. Nie mam już żetonów. Dobra. To sobie może wezmę zadymę. Chociaż nie wiem. Ech. No. Za dużo do gadania to ja chyba nie mam. Mam pakiet odznak, ale to może później. Chciałabym sobie przeskoczyć dalej, ja nie chcę marnować w sumie klejnotów. Aha, może sobie tutaj zmienię kolorek na taki. No ta głupia Tara. Czy ja zawsze będę miała tylko 37? 37. Jedną postać tylko do odblokowania. No czemu, czemu? Ja tak strasznie ją chciałam. Dalej chcę w sumie. Ale nie może, no po prostu mam pecha. Ja tego po prostu nie rozumiem. Co innego jakby to była Colette. Ale Tara, no... Może ze skrzynek może mi wyleci. Chociaż nie wiem. Trochę tego jest, ale chyba wątpię, żebym ten... Jak wbiję 30 poziom karnetu, to postaram się nagrać odcinek i zrobię opening. Dobra, ale grajmy. Trzeba pograć. Kończyć misję trzeba. A nie, że będę gadać tylko.
Myślałam, że mam podkręconą piłkę. A? Co ty? I dziurę zrobił typ. A niech to. O kurcze. Spadaj, Mortis. <laughs> No kurde, było blisko. Od nas chyba jeszcze nikt nie zginął. O nie. Ej! Kurde, zapatrzyłam się, zamyślałam się. O! Co ja robię? Chciałam użyć ulta, a nie żeby ulta użyć na piłkę. No ja pierniczę. Co to w ogóle miało być, co? O nie. No cóż. Rosa wkurzona za swój błąd. Dobra, mój kill. Jak Mortis leci. Spierdzielaj z tym ultem. No. Dajesz, Rosa. No. Ach, było blisko. Nie! <laughs> Jak to wygląda? Nędznik. Ale i tak pewnie też tego nie wygram.
Jeszcze nikt nie tknął piłki. A, no to było niemądre. Co ten kiełek w ogóle odwala? Na której on jest mocy? Dobra, oberwał. Daj mi spokój. Bach. Dobra. Poszedł. O kurcze. I to tak dobrze trafił. O kurcze. No ty Nie! Co, druga przegrana. Aj. Ty chciałeś dobić, na pewno. No co za bezsens. Totalny. Mech. Dobra, idę na duo w takim razie, bo to jest jakaś masakra po prostu. Co się odwaliło? Trzy drużyny tylko <laughs> zostały. Uciekaj! <laughs> O ty. A nie ma.
O kurde. Wy... Co to miało w ogóle być? Ej, no. Ludzie, nie wiedziałam, że taki przejazd mi zada aż tyle obrażeń, no. No ja pierniczę. Serio, zamiast iść po tego, to... Ech. Dobra, nieważne. Jeszcze lepiej. Kurde, no. Udało mi się ukończyć misję, ale nie nadrobiłam pucharków. Dobra. Musimy próbować dalej. O jedno za dużo. Kurde, prawie oberwał. Nie wierzę. Chyba nie wyjdzie. Spierdzielaj stąd. Dobra, idę ich pogonić. Trochę. Gdzie oni są? Jakoś się trzymam z tymi 12 powerami. Chociaż sam Spike jest mocny. Serio? No nieźle. O, typ też ma karnet. Dobra.
Ach, brat mi wpadł.
Masz 50 czasu, dobra? Liczę do 50.
Alan, proszę cię.
Dobra, liczę do 50.
Sorki, ale to mój brat. <laughs> Alan mnie wkurza. Wpadł mi do pokoju, chciałam zatrzymać. No, zatrzymałam. No takie, odpalam dalej. No i wszedł. Dobra. Kończę już odcinek, bo miałam pokazać tylko, jak kupuję karnet. Kończę misję. I nie wiem, <laughs> jak se gram. Więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapeczki w górę. A ja się z wami żegnam. Cześć.